Cześć, Rafał Gacek, kanał Automobilizacja. Dzisiaj temat wymiany tylnej opony w PCX 125. Do tego konieczny jest demontaż tłumika, demontaż wahacza. Częściowo trzeba popuścić błotnik, żeby zdemontować koło. Później pojechałem do wulkanizatora. A geneza utworu była taka, że tamto koło zwyczajnie nie kleiło, ślizgało się na zakrętach. Jak odjeżdżałem, to tył mi uślizgiwał. W rowkach były pęknięcia, więc myślę, no to trzeba tą oponę zmienić. No i jak zestawiłem starą z nową, no to rzeczywiście nie było się co zastanawiać. Zaraz zobaczycie przebitki, jak to wyglądało. No i krótki materiał w przyspieszonym tempie. Postaram się wrzucić, jak wyglądał demontaż i montaż tylnego koła i przebitki, jak wyglądała stara i nowa opona. Miałem poprzednią fabryczną jeszcze Michelina z 16 roku, ona miała 5 lat. A teraz też założyłem Michelina City Grip 2. Jak wrażenia z jazdy, ponieważ jest już opona objeżdżona, 40 km przeszło, super. Ona nawet na pierwszy rzut oka, jak przejechałem ręką po tej oponie, to już widać było, że tamta była twarda, nie miała w ogóle elastyczności. Natomiast nowa opona to nowa opona, tą nową kupiłem z 21 roku, bo to było ważne. Czekam na chwilę obecną jeszcze na przednią oponę, ponieważ nie były dostępne przednia i tylna. Na razie tylną zrobiłem, zresztą i tak bym się naraz nie próbował szarpnąć, no bo jakoś ten motor musi stać, więc najpierw tył, potem przód. No i będzie kłopot z głowy, będę miał przyczepność i będzie można zasuwać. Zapraszam na materiał. Aby zdemontować koło, muszę najpierw zdemontować tłumik. Spróbuję odkręcić go tutaj na tych dwóch śrubach. Popuszczę sprężynę, wyciągnę go tutaj, on jest na cemencie uszczelniony. Wyciągnę go tutaj. Jeśli będzie problem, to odkręcę go przy kolektorze, tam są dwie śruby. Następnie trzeba odkręcić śrubę od amortyzatora. Potem odkręcić koło, śrubę od koła trzymającą oś. Tutaj te dwie śruby trzymające wahacz. Zdejmuje się wahacz. Muszę popuścić ten mały błotniczek po to, żeby mi koło wyszło z ośki. Gdzieś tutaj, poprzednio go tutaj popuszczałem na śrubie, na tej drugiej też, żeby troszkę odgiąć, żeby koło miało więcej miejsca, żeby wyszło z ośki. No i później muszę jechać do wulkanizatora, żeby to przełożyć.
No i mam już oponę założoną. Zobaczcie. To jest bieżnik. To się nazywa bieżnik. To jest coś. Tamto to było bardzo umęczone. I powiem Wam, że nawet jak tak dotykam tutaj, to pod palcem ta opona nie jest tak śliska. Czy to z boku, czy z góry, jak tamta była. Więc myślę, że teraz będzie dobrze kleić. Jest wyważona. Zobaczcie tutaj. Tak, opony motocyklowe też się wyważa. Jest do tego taki specjalny przyrząd. Szkoda, że nie zrobiłem zdjęcia tego przyrządu.
Jak widać, tylne koło jest już założone. No było trochę zabawy. Najwięcej z tym, żeby ten tłumik zdejmować, bo tak to sprawa by jeszcze jakoś przeszła. Tak się teraz nowa oponka prezentuje. Fantazja. Zaraz pójdę ją objeździć. Mam nadzieję, że moja relacja Wam się podobała. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, kliknijcie dzwoneczek. Proszę udostępniajcie go, żeby zyskał szerszy zasięg, żeby mógł się rozwijać. Tymczasem dzięki za uwagę. Szerokiej drogi, lewa w górę. Cześć.